Event walentynkowy już w ten czwartek o godzinie 18 na moim serwerze kidowice.pl. Nie możecie by zabraknąć, bo zmian jest naprawdę sporo, także wszyscy wpadajcie w czwartek o godzinie 18 i grajcie z nami na evencie walentynkowym. W dzisiejszym odcinku pojedynek Bolowski versus Syn Paliona versus Deyv na labirynt. Siema panowie, elu. Dzisiaj budujemy najlepszy labirynt w tych wielkich, potężnych pomnikach i ten, kto zbuduje najlepszy, czyli najciężej będzie go przejść, wygrywa. Po prostu taka konkurencja, wygrywa 200 zł ode mnie, jeżeli wasz labirynt będzie cięższy od mojego. No.
Wszystko super, a gdzie jest Irokez?
<laughs> Nie ma Irokeza, nie ma targowania i nie ma Irokeza. No nie dało się go zrobić. O, dobra.
Powinien być.
Możesz sam sobie taki... No... Może być taki Irokez.
Bo ja lubię taki większy.
Widzowie, wysubskrybujcie kanał, wpadajcie na drugi kanał Deyv Games, bo tam już prawdopodobnie rozpoczęła się nowa seria Kidowice RP, więc wpadajcie wszyscy, oglądajcie do samego końca te cudowne filmy, a my zabieramy się za budowę labiryntu. Dobra widzowie, ja już się odgrodziłem od chłopaków, no i teraz będę mógł zacząć budować mój labirynt, który będzie pełny dziwnych niespodzianek i ciężkich rzeczy do zrobienia, bo zaczniemy sobie go, myślę, w tym miejscu. Będziemy go robić na około, myślę, 3 kratki, chyba na 3 kratki będzie najlepiej, bo nie można za bardzo podglądać, czyli jest zablokowane podglądanie, co myślę, że akurat w labiryncie jest dość ważną kwestią. I ja myślę, że my najłatwiej jak możemy to robić, to będziemy robić w ogóle właśnie przejścia w taki sposób, czyli będziemy sobie je tutaj zaznaczać i robić je właśnie tak, czyli tutaj robimy takie przejście, ok, tutaj może być takie też przejście, które będzie sobie szło w tą stronę, będzie sobie szło gdzieś tam, dalej sobie zrobimy, nie wiem, załóżmy od tej strony do tej strony i te przejście, co jest? Co jest? O, dobra, zrobiło się. Jakiś lag był, które sobie będzie szło tutaj, one sobie będzie tam szło, tutaj cały czas do tej strony, prawda? Okej, może to być coś takiego i my oczywiście ten cały labirynt będziemy doprecyzować w taki sposób, żeby ktoś, kto będzie go przechodził, miał naprawdę spory problem ze zauważeniem, co jest gdzie, więc jak widzicie, masę robię różnorakich przejść, które wcale nie będą takie oczywiste. Jak widzicie, niektóre są dosłownie dzielą się jedną ścianką od siebie, a mimo wszystko one nie prowadzą do tego samego. I nasze przejście, które oczywiście będzie tutaj gwarantowało wygraną, to będzie przejście właśnie tą stroną, czyli ktoś, kto będzie sobie tutaj po prostu przechodzić, dotrwa do samego końca, bo on sobie przejdzie tędy. Tylko go tak wkręcimy, widzowie. To właśnie będzie to, że my wkręcimy kogoś, że tędy da się przejść. Tutaj jeszcze zrobimy taką małą lukę, okej, że niby można gdzieś tędy. No zobaczcie, no, sam labirynt wygląda zachęcająco do przejścia póki co i teraz zobaczmy, jak ktoś go będzie zaczynać, okej? Co musimy zrobić, żeby tutaj mu to utrudnić? A więc ktoś sobie wchodzi tutaj, okej, idzie sobie tędy, ma do wyboru kilka przejść. Te przejście może nie wydawać się takie oczywiste, więc damy tutaj oczywiście ghost blocka. No i tutaj na tym ghost blocku napiszemy, nic tutaj nie ma, po prostu, albo nie, inaczej. Nic tutaj nie ma. Nie ma.
Czego tutaj szukasz? Coś takiego, szukasz. Okej, i damy coś takiego. I teraz, jak widzicie, da się przez to normalnie przejść bezproblemowo i tutaj damy, widzowie, frame'a, gdzie we frame'ie będzie po prostu lever, czyli lever po prostu, czyli dźwignia, widzowie, najzwyklejsza dźwignia. No jeżeli ktoś nie zniechęci się do tych samych tabliczek, no to prawdopodobnie pójdzie sobie właśnie tutaj po to, no i sobie tędy przejdzie. Dalej pójdziemy oczywiście w zablokowanie właśnie tej ściany, że niby ona jest taka oczywista do zablokowania. Tutaj sobie ktoś pójdzie, no to nigdzie tutaj oczywiście nie dojdzie. W międzyczasie oczywiście wpadnie jeszcze tutaj go z blokiem do lawy. To są takie małe tutaj, wiecie, niuanse, które oczywiście trzeba porobić, żeby ktoś zginął. Co mi się stało z głosem? Ej! Dobra, to było mega dziwne, nie? No, w każdym razie tu jest taki niuans, że ktoś sobie wpadnie do tej lawy, ogólnie tutaj nic nie ma, więc jeżeli ktoś tędy przejdzie, to po prostu straci czas, ale główna nagroda będzie właśnie wychodziła tędy, bo jeżeli ktoś tędy przejdzie, no to będzie po prostu wiedział, że tutaj będzie coś niesamowitego, no bo oczywiście lecimy sobie w tą stronę, lecimy w tą stronę, tu oczywiście zrobimy jeszcze jedną podpuchę, żeby to nie było oczywiście takie proste, no bo kto by chciał przechodzić, widzowie, prosty labirynt, nie? Więc my go tutaj nawet zaokrąglmy. Czy my go będziemy tutaj zaokrąglać? Nie, nie będziemy go zaokrąglać, możemy tutaj zrobić jedynie takiego myka, że dało się to zrobić o wiele szybciej. O, no ale to jest taki dodatek, no. Tego raczej nikt tutaj nie będzie chciał. I może jedyne co zrobimy, jeżeli komuś się będzie chciało dotrwać do tego momentu tutaj, damy tutaj w skrzynce jedną ułatwiającą bardzo rzecz, a mianowicie będą tutaj te gogle, które uniemożliwiają właśnie tą wizję, czyli tutaj to damy. No ale jak ktoś tutaj przejdzie, no to naprawdę szacunek, bo tutaj też zrobimy lawę, więc no ktoś po prostu, jeżeli komuś bardzo będzie zależeć, no to oczywiście tam dojdzie. Możemy tutaj nawet na podpuchę zrobić szkło, patrzcie to. O, to jest dobre, nie? Jak ktoś to zauważy, powie, okej, tu jest skrzynka, nie mogę jej zniszczyć, bo to może zrobimy to barsem, bo bars będzie lepiej do zniszczenia, więc zrobimy to właśnie w ten sposób, barsa się nie da otworzyć właśnie tak, więc no, jak ktoś tutaj... Kurczę, zapomniałem, że mam creative'a, nie? No, więc jak ktoś sobie to tutaj zrobi, no to wtedy jak to zobaczy, to będzie chciał w tamtą stronę iść, no i pójdzie, może to odbierze, może mu się uda, jeżeli przejdzie przez te wszystkie morza lawy, których tutaj naprawdę, no jest sporo. Dalej, jeżeli sobie pójdziemy tutaj też, może wybrać złą stronę i po prostu wpaść do lawy. No ogólnie to są takie właśnie dodatki, gdzie my będziemy na to zwracać uwagę. Okej, to już ktoś sobie zrobi, zdobędzie sobie tą dźwignię, oczywiście, no i pójdzie sobie dalej. I jeżeli pójdzie sobie dalej, oczywiście przez ten piękny tunel, który nie będzie taki prosty, bo oczywiście tutaj wszędzie będzie wylana lawa, czyli tutaj robimy set lava, będzie musiał sobie tutaj oczywiście przejść po bloczkach, one nie będą jakieś bardzo ciężkie, będą takie w miarę luźne, no to jeżeli ten ktoś oczywiście to zrobi, będzie dla niego czekała nagroda w postaci drzwi, po prostu ktoś znajdzie sobie drzwi, którymi oczywiście będzie mógł pójść dalej, więc no, tutaj robimy takiego kata ofensywnego, no i w tym miejscu, widzowie, będą oczywiście drzwi, do których, jak mnie macie, trzeba będzie oczywiście mieć dźwignię, więc no, tutaj ktoś musi dojść za pomocą dźwigni, ogólnie tutaj te bloki jeszcze tutaj poustawiamy, taki skok, no i tutaj trzeba otworzyć sobie to dźwignią.
Jeżeli ktoś już dojdzie do tego poziomu, no to naprawdę spory szacunek, bo ten labirynt już tutaj nie jest prosty, a mamy jeszcze tyle tutaj rzeczy do zrobienia. Okej, teraz pora po prostu na robienie kolejnych bardzo ciężkich przejść. Tym razem robimy już na 3, żeby ten labirynt troszeczkę też nie zajmował nam aż tyle miejsca, no bo jeżeli tak dalej pójdzie, no to ja go, widzowie, nigdy nawet tutaj nie zrobię, nie? Więc katujemy go po prostu pyk w taki sposób, żeby on już miał bardzo dużo tych bloków na 3, żeby on się nawet może gdzieś tutaj starał zaokrąglić, ok? Czyli robimy coś takiego, ale gdzieś wiadomo tutaj jakieś wejście gdzieś będzie prowadziło oczywiście nie do wyjścia, więc tu robimy to w ten sposób, tu robimy to w taki sposób, nie? Więc jeżeli ktoś sobie będzie tutaj chodzić, no tu już jest naprawdę spory labirynt, więc można się naprawdę fajnie bawić i oczywiście tutaj przejść sobie go ze smakiem i z radością, więc wszędzie robimy takie wyjścia. Porobiłem, widzowie, trochę tutaj przejść, no i jak widzicie jest solidnie. Patrzcie, jakie tutaj są zakręcone tunele. Wydaje mi się, że jeżeli ktoś dojdzie już do tego poziomu otwarcia drzwi, to wtedy może być naprawdę ciężko. Też z tego względu, że tutaj jak sobie podgląda, no nie za wiele mu to daje, nie? Okej, załóżmy, że ktoś pójdzie sobie tędy. No wiadomo, żeby dojść do tego naszego miejsca, do którego chcemy, ma dość łatwo, no bo wystarczy po prostu tutaj sobie elegancko przejechać łódeczką, tak? No i tutaj ogólnie już wtedy będzie się wszystko dało. Ja, żeby też nie było za łatwo, żeby tutaj się nie dało zrobić tego inaczej niż łódką, damy tutaj kolejną taflę po prostu szkła, czyli tutaj wpisujemy pyk i wpisujemy po prostu set glasses, ok? Glass po prostu i dzięki temu, jeżeli ktoś będzie chciał oszukać, no to nie jest po prostu w stanie tego zrobić. Musi wejść do łódki, a łódek będzie mieć tylko i wyłącznie kilka, więc to nie jest proste, no bo łódką, jak doskonale wiecie, pod takie coś da się wlecieć, wtedy to trochę boli, ale no jak widzicie da się, więc no, nawet nie boli, nawet nie zadaje obrażeń, nie? Więc to jest takie tutaj, o nieknięcie, dobra, spadłem aż do lawy, nie? No, więc tak to właśnie, widzowie, tutaj wygląda. W ten sposób damy tutaj może tutaj jeszcze skrzyneczkę, gdzie damy bardzo dużo tych łódek, no bo raczej ktoś tego nie zrobi za pierwszym razem. No i jak widzicie, jak ktoś to zrobi, no to przechodzi dalej, ale jeżeli ktoś tego nie zrobi, no to będzie mieć problem. No i zobaczcie, ogólnie to, że ktoś to zrobi i że pójdzie sobie dalej, to mu to dosłownie, widzowie, nic nie da. To jest najgorsze w tym labiryncie, że ja po prostu tak manipuluję osobami, które tutaj będą przechodzić, które myślą, że już doszły gdzieś daleko, że to jest po prostu szok, nie? Więc ja po prostu robię to, widzowie, w ten sposób, ok? Tutaj dajemy kuta i będzie można tędy się dostać po prostu w ten sposób, nie? I to jest coś, co jest mega mocne, bo ktoś nie musi przechodzić tego labiryntu, jeżeli skręci w drugą stronę i wyjdzie sobie po prostu tędy, no i tutaj oczywiście nie zabłądzi, bo my tędy oczywiście dalej poprowadzimy go o wiele dalej, ale pytanie, kto będzie chciał iść przez tak długi tunel? No raczej wydaje się to troszeczkę niemożliwe, szczególnie patrząc na to, że raczej nagroda powinna być w mojej głowie, a tutaj tak, widzowie, nie będzie. Moja nagroda, do której będzie ten tunel prowadzić, będzie właśnie w ramieniu, czyli w tym miejscu ktoś musi się dostać, ok, musi przejść sobie jeszcze tędy i tutaj po prostu tym małym tunelikiem przejść sobie po prostu tutaj.
No i tutaj, widzowie, odebrać nagrodę. Właśnie ta nagroda będzie tutaj. Ta nagroda znajduje się w tym miejscu, oczywiście zablokowana drzwiami. Jak widzicie, te drzwi tutaj będą ją blokować, no a tutaj będą po prostu diamenty, no i po prostu nagrody. Więc właśnie tutaj jest główne miejsce, gdzie ktoś każdy będzie chciał dojść, ale my je oczywiście przykryjemy, żeby go nie było oczywiście widać. No i jak widzicie, wygląda to tak. Ale jeżeli ktoś stwierdzi, że leci w moją głowę, no to niestety, widzowie, tam on nic dosłownie nie znajdzie. Będzie po prostu bałaszkować po tej głowie i nie będzie nawet widział, w którą stronę tutaj trzeba iść. Bo jak widzicie, nieważne gdzie on pójdzie tutaj, no niestety nagrody nie znajdzie, więc to jest strasznie, strasznie chamskie, co ja tutaj robię i to jest bardzo wredne, ale da się to przejść. Jeżeli ktoś to będzie robić, no to będzie mieć naprawdę solidny problem. No ale co? Jeżeli ktoś będzie sobie chciał zrobić takie coś, no to sobie tędy pójdzie, no i może akurat mu się uda ten tunel przejść. Ja uważam, że ten labirynt to jest jeden z najlepszych labiryntów, jakie ja zbudowałem kiedykolwiek na odcinku w życiu i uważam, że przejście go graniczy praktycznie z cudem. Ktoś, kto to przejdzie, będzie miał naprawdę ciężkie wyzwanie. No ale co? Tutaj katujemy ostatnie rzeczy, robimy tutaj jeszcze małe poprawki, robimy coś takiego. Oczywiście te tunele donikąd nie prowadzą, więc można nawet sobie je połączyć. No i tyle. Widzowie, tak to wygląda, jest to mega mocne, da się to przejść, ale to nie jest łatwe. Jestem ciekaw, co mają chłopacy. Dobra, widzowie, a więc rozpoczynamy przechodzenie labiryntów. Ja chcę, żeby mój był na końcu, więc dobra, ja po prostu teraz wybierzcie, który mam z waszych labiryntów przejść. Który, a kto przechodzi który? Czekaj.
Mój niech...
Ja chcę przejść.
Się gubię swoim.
Dobra, to ja chcę przejść, że ja chcę, żeby Bolowski przeszedł mój, więc ja przechodzę syna, a syn przechodzi Bola.
Mój.
Dobra.
Kurczę. Ale nie, ty musisz mój przejść.
Twój muszę, Bolo?
Musisz.
No dobra, to się zamieńmy, dobra, no to idę, dobra, to w takim razie syn przejdzie mój, dobra. Bolowski, gdzie się wchodzi w twój? Tu?
Tu.
Okej, dobra. Dobra, to będzie bardzo prosty labirynt, widzowie, ja już to wiem.
Nie.
Cio?
Oszukałeś.
Ja go szukałem, czemu?
Co za typ, a wiesz, że dało się po prawej stronie przejść?
Nie! Nie!
Cicho, cicho, cicho.
Ej, gdzie ja się zrespiłem? Dobra, przechodzę to jeszcze raz, koniec tego, dobra, teraz już na luzie.
Dawaj, dawaj.
Pyk, pyk, chcę synek.
Ale ty jesteś głupi. Ale ty jesteś głupi, wujek.
Czemu? Co? Dobra, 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 dobra. Nie.
Nie. <laughs> Typ.
Dobra, nie, przeszedłem, dobra, koniec, przeszedłem, dobra.
Dobra, umówmy się, że możesz kreatywa odpalić, jak się palisz.
No, dobra, okej, git. Ej, tu nic nie widać, co to ma być? Dobra, biorę na night wizję potki, bo ty se, kurczę, robisz tu jakiś ten, dobra, idę.
Jak nie?
Let's go. Trzeci etap, a nie, drugi, okej, dobra.
Drugi, drugi.
Tu coś jest, dobra, nie ma, okej, idziemy, witam. Okej, czyli tutaj mogę użyć to.
Dobra.
Co?
No dźwignię, którą zdobyłem, okej.
Tak. Dobrze, dobrze.
No nie, niedobrze! Dobra, biorę ją z powrotem.
Dobrze, dobrze. Ej, no nie bez jej.
No biorę ją z powrotem, bo jest niepotrzebna.
Oszustie denty. Nie wolno.
Biorę, dobra, biorę. No jak nie wolno? Przecież to jest przejście. Co nie wolno? Dobra.
Słuchaj książki. Znaczy skrzynki.
Skrzynki?
Tak jest.
Nie, co to jest?
<laughs>
Co to jest?
Pogubiłem.
O, co to za labirynt?
Ej, ja się sam zgubiłem.
Kurczę, widzowie. Ale jak to ma być skrzynka?
Nie no, nie ma skrzynki, żartowałem.
Aha, śmieszny żart, nie? Ale beka.
Mega żart.
A, tu? A, tu coś jest, dobra. O, i tędy, okej, dobra, okej, git, dobra. Tu się ogólnie nie da skoczyć, zgłaszam sprzeciw.
Jak nie?
A tu się da? Nie, no nie, a tu się da, okej.
Ale użyj mózgu.
Ej, nie pali mnie to!
No.
Bo to jest fejkowa lawa.
Wow. Wow.
Ja, dobra, już się tak zestresowałem.
Jesteś takim botem, to prawdziwy plos by w ogóle nie utknął lawy, nie?
No jak nie, no przecież nie widać, że to jest fejkowa.
No nie widać, nie widać, ale prawdziwy plos by do niej nie wpadł po prostu.
Ja nie mogę, dobra, tutaj nic nie ma.
Dobra, koniec, koniec.
Koniec, wygrałem?
A teraz? Nie, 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 teraz solówka cię czeka.
Jaka solówka?
Solówka.
Nie, jaka solówka?
No chodź tu.
Co to jest? Dlaczego mnie jeszcze w książce zwyzywałeś? Nie wytrzymam.
Czekaj. Ogólnie tak, 1 na 1, ja mam tylko pistolet, tak lecimy.
No ale ja nie mam jak cię zabić, czym ja cię mam zabić?
Ale miecz dostałeś, zbroję całą gościu.
No dobra, ale jak ja to mam zrobić niby?
No nie wiem, no musisz mnie pokonać, a nie masz miecza? Masz miecz.
No skąd? No nie było tu miecza.
A, czekaj, to ja zabrałem, sorry. Masz.
No to fajnie, nie? To fajnie, że zabrałeś. Ale czemu drewniany?
Dobra. Ten, kibice nam, synek.
No ale...
Kibicuję!
Znaczy, no, mów kiedy start, mów kiedy start.
Dobra.
Nie, nie daj mi tego, nie daj, to szybko.
Dawaj, dawaj.
Ty. Tak. Dawaj. Ej, ty trafiłem tak? Co jest?
<laughs> Nie! No kurczę!
Jest.
Za bezsens! Dobra, zacznijmy się tutaj.
Jest.
Nie mogę, dobra, okej, ale to co, to przegrałem, tak?
Wygrałem. Przegrałeś, no.
Ja nie mogę, nie, dobra. Okej, to jest cały twój labirynt, dobra, dobra.
O. Ty.
Nie, fajny, mega mi się podobało, ale przegrałem solówkę, była nieuczciwa. Dobra.
Bo naboje zrozumiem.
Teraz Bolowski przechodzi labirynt syna Paliona. Dawaj.
Dobra.
Dawaj.
Powiem ci tak, Polo.
Co?
Będzie problem, bo ja sam nawet nie pamiętam, co tu jest dobre.
<laughs> No to fajnie, nie?
Oho.
To fajny labirynt, chłopaku.
Dobra, tak, klikam, dobra, wchodzę, drzwi mogę wybrać, tak? Ej, co to?
Dawaj.
Tak, drzwi wybierasz sobie, do których przejdziesz.
Dawaj, Bolowski!
Okej, ej, jaki ładny labirynt, jaki ładny.
A potem widzę, pamiętajcie, jeszcze jest mój labirynt, musicie oglądać do końca. Dobra, dawaj, Bolowski.
Dobra, tutaj nic nie dzieje się.
Ja nie mogę, co to jest? Ej, ciężki! A, dobra, widzę, którędy. Okej.
Okej, ja też widzę.
A nie!
Ja też widzę.
Nie, nie widzę.
Ej.
Ale słabiaki!
Tu?
Ty, ale ty tam nie przejdziesz, bo... A, dobra, widzę, okej, dobra.
Wejdę, czy nie?
Dobra. Rozumiem, o co chodzi, rozumiem, o co chodzi, no.
Tu.
Źle poszedłeś.
Czemu?
Nie podpowiadaj mu!
Ej, widzę, coś tam jest.
No dobra. No.
Czekaj.
Ja nie będę podpowiadać.
Ja nie mogę.
On sobie podgląda, no dobra, to takie, to wiesz.
Nie podglądam. Ja nic nie widzę. Dobra, co to jest? Płytka, tak? Co ja zrobię z płytką?
Płytka.
Co ja z płytką mogę zrobić?
No, musisz płytkę umieścić w miejscu do tego potrzebnym, no.
Ale czekaj, a gdzie to jest takie miejsce? Bo ja nie widzę w sumie.
Mieść trzy drzwi.
Trzy drzwi. Dobra, czyli to są złe drzwi, tak?
No, ja tego nie powiedziałem.
Czyli dobra, czyli te są złe. Czyli prawdopodobnie środkowe. Czekaj.
<laughs>
Nie, czyli dobra, wiem, lewe. Lewe, lewe, lewe.
Ja nie mogę, nie? Ale byś szedł od nowa, nie?
To.
Dobra.
Nie mogę.
Jest!
Ja nie mogę.
Kolejny etap! Let's go! Dobra, uwaga.
Ale trudne.
Co tu są za... Ej, te miny wybuchają!
Ej, co teraz?
Dobra, dawaj.
Lewo, prawo?
No, wybieraj.
S, wiedziałem, że to jest fejkowe.
Ja nie mogę...
Wiedziałem.
Co za typ? Co to jest zapisane?
Czekaj.
No dobra.
Da się tam do końca?
No, koniec gdzieś jest, no.
Czekaj. Okej. Dobra, lecimy. Ja już mam wyjście chyba. Chyba.
<laughs> Nie trafione, Bolowski!
No nie chcę byś napisał, że na głowie. By powiedział, że na głowie, to bym się wkurzył.
Nie, nie, na szczęście zwyczajne, bo nie wiadomo było, kto to przechodzi. Dobra.
No jasne.
Wiem, że to było na twojej głowie.
Czekaj, tam nie. To tu nie.
A, o kurczę, a co tu dalej zrobić?
A tu się da wejść?
O cię ja.
Co teraz?
Dobra, ej.
Co teraz?
Ej, to jest...
Czemu tu?
Ej, to jest ciekawe, masz zombiaka.
Zombie tu jest.
Ej, co z tym zombiakiem, co z niego wypadnie?
Czemu?
Chyba tak.
Mam go zabić? Nie. Nie, nie, nie.
Ja! Jaki typ!
Szybko, szybko. Szybko.
Ale narespił ci zombiaków, dobra, to jest zła pułapka.
Dobra, ja wiem, jak to zrobić. Trzeba iść tutaj. Trzeba iść po prostu tędy, nie? Czy nie?
No trochę przepłyniesz, trochę ci to zajmie, ale dojdziesz gdzieś, to fakt.
Gdzieś dojdę, dobra, już przepłynąłem, patrz, już jestem.
A jak ty w ogóle to zrobiłeś?
Co?
Aha.
Bo to jest fejkowa woda.
Oż kurczę, coś ty zrobił tu.
Dobra, co teraz? Czekaj, ja jestem...
Ej, a gdzie jest koniec w ogóle tego labiryntu?
Jestem... Ej, miny. Ej.
Ja nie mogę, ja nie mogę.
Ja...
Ej, to jest labirynt, który nie ma końca, nie?
<laughs> Nie.
Nie, dobra, to jest najgorszy labirynt, nie? Najgorszy widzę labirynt.
Nie wierzę.
Syn Paliona nie zdołał zrobić końca. Dobra, dawajcie do mnie, synek, przechodzisz mój. Mój jest mega ciężki.
Dawaj.
Dawaj.
Zaczynasz tutaj, zaczynasz tu od tego podwyższenia, tutaj tepnij.
Okej.
Tu zaczynasz, okej, tutaj zaczynasz.
Jak mam tu wejść?
No, mówiłem tepnij. Dobra. Mówiłem tepnij! Dobra. Survival i dawaj.
Sorry.
Survival, dobra.
Dawaj.
Ale tam skrzynkę nie da się.
Dawaj, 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 okej, idziemy.
Lewo, lewo, lewo. Cisnę przed siebie i wam pokażę, jak to się przechodzi. Ała!
<laughs> No niestety, no!
Co jest?
Chłopaku, wpadłeś w pierwszą pułapkę, którą tutaj miałem przygotowaną.
Ej, co jest?
Gdzie ty jesteś, synek?
Ja już jestem!
O! Nie! Co?
Ej!
Nie! Co to ma być? Nie ma!
Nie!
Złaź na dół!
Ej, znowu wleciał, znowu wleciał. Nie możesz tu.
Nie mogę? Ale tam...
A ja wiem jak to tu się dzieje.
No, okej, dobra, ciekawe.
Ja wiem, o co chodzi.
Ciekawe.
Ej.
Mam cię!
Ja nie mogę! Dobra, dajmy, tepnij do mnie, dajmy, że ci się udało, dajmy, że ci się udało, tepnij, no.
Ej, prawie.
Bo już byś prawie to przeszedł, no. Okej, no i tutaj masz gogle. Tak, gogle, które są twoją nagrodą. Ja sobie też tutaj, widzowie, założę, żebyśmy lepiej wszystko widzieli. Okej, dobra. Żebyśmy widzieli to.
Ej.
No nie, ale teraz będziesz miał tak proste, nie?
No.
Nie wytrzymam, gdyby nie te gogle, miałbyś mega ciężko.
Co to ma być?
No, ale teraz widzisz, mogłeś sobie praktycznie wszędzie tutaj poprzechodzić, no. Nie, to jest luz, to jest zwykły ghost block, ghost blocki tu są.
Okej, no dobra. No to parkurek, pyk, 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 pyk.
No i tyle z twojego pykania, no.
Aha, no teraz muszę się tam wrócić, tak?
Coś pominąłeś, chłopaku, gdzieś. Gdzieś w którym miejscu coś pominąłeś. No pytanie gdzie, pytanie gdzie, pytanie co?
Tutaj nie, ej, wróciłem się!
Dobra.
Co jest? Nic tutaj nie ma.
No ale gdybyś nie wiedział, gdybyś nie miał okularów, to byś na pewno tu nie poszedł.
Ale typ. Ale typ.
Nie ma opcji, nie? Dobra, idzie, widzę tutaj, pyk, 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 skoczę. No i dobra.
Ej. Jakie to jest wielkie.
Co? Ej, ja go szukał!
Co jest?
Pytanie, gdzie ja mam iść? Ja się boję, że zaraz znowu wpadnę gdzieś.
No to teraz przed tobą, no naprawdę, widzowie, ciężka rzecz, nie? Ej, ja myślę, że tego nigdy by nie przeszedł, dobra.
Ej. Co jest?
Powodzenia, daj sobie tutaj, daj ci tutaj łóżko, daj ci tutaj łóżko, żebyś miał łatwiej, żeby już nie było za ciężko. Co jest z tym? Dobra, o, tutaj ci daję łóżeczko, pyk. Możesz sobie tutaj się położyć, okej. Okay.
Wolę zielone.
Nie ma zielonych, nie narzekaj. Dobra. Ogólnie powiem ci tylko tyle. Nie musisz tego przechodzić.
Ja też chcę to przejść.
No to dawaj. <laughs> Ja nie mogę, jakie buty.
O kurde. O kurde.
Dobra, powiem tak, nie musicie tego przechodzić, panowie.
Jeszcze raz. Ale patrz na hita.
Naprawdę.
Nie.
Tego przechodzić.
No, syn nie musi, dobra.
O nie.
Idzie dalej, idzie dalej, syn Paliona. Dobra, zobaczymy, którędy pójdzie.
Paliona!
No niestety, chłopaku, to jedna z wielu tutaj dróżek w tym labiryncie potężnym, widzowie. Tak jest.
Zawsze mi mówino, że się trzymam Prawie, ale to jest oszukaństwo.
Nie, tutaj to nie zadziała na pewno, ja to robiłem tak losowo, że nie ma szans, żebyś tutaj w ogóle zauważył poprawną odpowiedź. Gdziekolwiek.
No nie, no jest ciężko, jest ciężko.
No to ja myślę, że już się zgubiłeś na pewno.
<laughs> Zgadzam się, zgubiłem się.
No, nie jest łatwo. Nie jest łatwo.
Dobrze?
No, nie wiem.
Ej!
No nie wiem, no powiedz, czy tak, czy nie.
Nie.
To?
Na pewno w takim razie idę. <laughs>
No i to jest koniec, ale to nie tędy, tutaj nie zdobyłeś nagrody.
Jakiej nagrody?
A gdzie jest nagroda?
No gdzieś jest nagroda, no! Gdzieś jest schowana nagroda, tylko trzeba wiedzieć, jak tam pójść, no.
Gdzie?
Bolowski. Widzisz, co jak wystaje.
Czekaj. Co wystaje?
Co wystaje?
Na dole on też nie widzi, on nie widzi.
Widzę.
Okej, dobra.
No.
Widzę.
Wiem, gdzie iść.
Dobra, no wiesz, ale nie wiesz, jak się tam dostać, chłopaku, no.
Ej.
Oj.
Widzę drogę, patrz. Pyk.
Co?
No nie, no Bolo, podpowiedziałeś mu!
<laughs> No nie podpowiedziałem nic.
No podpowiedziałeś, dobra.
Nic nie zrobiłem. Nie, nie, serio.
Takie granie to nie granie.
Nic nie mówiłem, nic nie mówiłem.
Dobra, no i tu... No i to jest twoja nagroda, czyli diamenty, no.
No i brawo.
Dobra, widzowie, napiszcie w komentarzu, kto waszym zdaniem zrobił najlepszy labirynt.